Cześć, z tej strony Paweł Salamucha. Witam Was w kolejnym wideo z serii tych, w których podsumowujemy miniony miesiąc na rynku akcyjnym. Jednak będzie to wyjątkowe wideo, ponieważ w tym materiale przeanalizujemy cały ubiegły rok na rynku akcyjnym. A więc przypomnę Wam o Trumpie, przypomnę Wam o Brexicie i pokażę realny wpływ tych wydarzeń na ceny akcji. Jednocześnie pokażę Wam, jak matematyka służy do manipulacji pewnych wyników, a więc zapowiada się ciekawy materiał. Zapraszam Was do prezentacji. A więc zaczynamy od pierwszego slajdu, klauzula odpowiedzialności. Pamiętajcie, nie jestem doradcą inwestycyjnym w myśl ustawy. Wszystkie informacje, którymi się tutaj z Wami dzielę, są jedynie moimi spostrzeżeniami rynkowymi i Waszym obowiązkiem jest przełożyć to przez własne metody analityczne i dopiero w wyniku tego działania podejmować własne decyzje inwestycyjne. A sam miesiąc grudzień okazał się bardzo obfity. W tym roku faktycznie udał się rajd Świętego Mikołaja. Może nie jest tak aż perfekcyjnie, jak moglibyśmy się tego spodziewać, ponieważ nadal odnajdywały się walory, które nie dostąpiły tego zaszczytu i nie uczestniczyły we wzrostach, ale faktycznie dało się odczuć na rynku, że generalnie większość walorów, ich cena mocno wzrastała. Zaś do naszego portfela w minionym miesiącu dołączyły akcje Agory, które w pierwszym miesiącu wygenerowały zysk rzędu 14%. Jak widzicie po tej tabelce wszystkie nasze inwestycje weszły już w dwucyfrowe zyski. Oczywiście naszym faworytem jest o 1%, ale mimo wszystko o 1% więcej zysku na akcjach Vistuli, na naszym weteranie. Zaraz za nią akcje dawnego Grajewo, teraz Pfleider, plus 27% zysku i akcje Asbis 12%. Trzymane w naszym portfelu od niespełna 2 miesięcy. Przejdźmy już do samych wykresów. Widzicie tutaj wykres akcji Vistuli w trendzie wzrostowym na skali miesięcznej. Tu od kilku dobrych miesięcy rysuje się nam bardzo szeroki, bo w przedziale między 3,60 zł a 3,20 zł mocny trend horyzontalny. I tu również poprzez analizę ostatnich świeczek istnieje duże prawdopodobieństwo, że w końcu coś się wygeneruje, tak, że w końcu ten rynek stąd ruszy, aczkolwiek bardzo ważną zasadą analizy technicznej jest to, żeby nigdy nie skracać trendu horyzontalnego. Po prostu pamiętajcie, że nasze oczekiwania czasowe w stosunku do rynku są błędne.
To jest jedyny element, którego w żaden sposób nie jesteśmy w stanie przewidzieć. I pomimo iż istnieją metody, które starają się pokazać tą teorię czasowości, to po prostu one nie działają. Więcej rozbudzają namiętności tych oczekiwań, nadziei, niż jest ich efektem finalnym, niż przekładają się na efekt finalny w postaci zysku. A więc tutaj podsumowując to, co się dzieje na akcjach Vistuli, cierpliwość jest w cenie. Nie zamykajcie pozycji tylko dlatego, że Wam się nudzi, ponieważ pamiętajcie, że okres konsolidacji to jest taki okres, w którym wzrasta napięcie i moment wybicia, który tutaj Wam zaznaczyłem w postaci limitu stop 3,19 zł, będzie ostatecznym jakby momentem, w którym warto zamykać pozycję. Jeśli do tego poziomu nie dojdziemy i wybijemy się powyżej ostatniego szczytu, to wtedy istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo na bardzo dynamiczny wzrost cen tych akcji. A więc możemy 4 miesiące przesiedzieć bez żadnego zysku, tak? Czyli dalej w granicach 27% jesteśmy na zysku i nic więcej nie zarabiamy, ale potem przez najbliższy miesiąc zarabiamy kolejne 15%. I teraz pytanie, czy warto było zaczekać? Oczywiście, że warto było zaczekać, no i nie zakładając, czy to będzie wzrastało, czy to będzie spadało, zakładamy tylko jedno miejsce, gdzie będziemy się bronić. Jeśli wybijemy poziom 3,19 zł, zamykam swoją pozycję. Kolejna spółka Pfleiderer, tu również z ostatniej świecy na wykresie w skali miesięcznej bynajmniej nie wynika to, że coś złego dzieje się na tym walorze. Tak, zbliżamy się bardzo konsekwentnie do przedziału 38 zł. W poprzednim nagraniu pokazywałem Wam, bardziej analizując tę spółkę poprzez wykorzystanie chociażby formacji siatek Fibonacciego i tam pokazywałem, że mamy do czynienia z mocnym wsparciem, który jest jednocześnie zakończeniem korekty. No i potwierdziło się to przez tą świeczkę po tej korekcie następującej, a więc mamy wzrost z 32 zł w granicę 38 i czekamy na dalszy pozytywny rozwój wydarzeń. Kolejna spółka Asbis, również skala miesięczna, no podsumowanie roku, a więc to też do czegoś zobowiązuje. Tu również z tych dwóch ostatnich świeczek bardzo optymistyczna informacja, tak? Mieliśmy do czynienia z wybiciem z formacji 1, 2, 3, zagranie na 2,64 zł, na dzień dzisiejszy cena w granicach 3 zł. Te dwie świeczki w postaci takich młoteczków są bardziej pozytywne, tak? Mają pozytywny aspekt, a więc niespecjalnie należy się bać. Oczywiście nie powinno to też uspokajać naszej czujności, tak? A więc konsekwentnie bronimy się przy momencie zakupowym i czekamy na dalszy rozwój wydarzeń, trzymając kciuki za to, że pójdzie jednak do góry.
I ostatnia spółeczka, akcje Agory, które omawiałem Wam szczegółowo jako jedna z przykładowych inwestycji w zbliżającym się miesiącu. Tutaj dodałem taki cytat, że w mętnej wodzie ryby biorą, ponieważ dzisiaj w tej całej atmosferze afery mediowej, tak, mogłoby się wydawać, że odbije się to również na cenach tych akcji. No, jak się okazało, w pierwszym miesiącu dała zysk ponad 12%, potwierdzając tym samym bardzo dobrze znaną Wam formację Shark 32. Jest to jedna z moich ulubionych formacji inwestycyjnych. I cóż, pierwszy opór, z jakim w mojej ocenie będzie się mierzyła ta spółka, jest w granicach 14 zł. Czekamy na dalszy rozwój wydarzeń. Przejdźmy do kolejnej części tej prezentacji, czyli podsumowania całego roku 2016 w aspekcie inwestycyjnym, ponieważ obfitował on, jak zwykle zresztą, jak każdy rok poprzedzający i ten, który nas w przyszłości czeka, masą różnych informacji. Mieliśmy wojny, mieliśmy różne afery i tak naprawdę nic się nie zmienia. Dlaczego? Ponieważ pamiętajcie, że giełda i gospodarka to dwie oddzielne sprawy, ale w świadomości społecznej graczy, inwestorów, jednak one są ze sobą połączone i zawsze jest tak, że tą giełdę stara się dopasować do tego teatru mediowego, a więc siłą rzeczy nie sposób tutaj nie wspomnieć o dwóch, w mojej ocenie, najistotniejszych momentach rynkowych. Mam na myśli oczywiście Brexit i wybory w Stanach Zjednoczonych. Ale nim do tego dojdę, zobaczmy przez aspekt cyfrowy, co wydarzyło się na rynku. Tu widzicie wykres WIG, czyli Warszawski Indeks Giełdowy. Na wykresie liniowym, ponieważ siłą rzeczy dla większości z Was jest on bardziej czytelny. Wiecie, że sam osobiście nie jestem fanem wykresów liniowych, ponieważ niewiele z nich można wyczytać, ale do takiej wolnej dyskusji, można powiedzieć, podzielenia się swoim poglądem jest on wystarczający, tak, ponieważ tutaj nie precyzujemy konkretnych momentów zakupowych, a więc tak, żeby tylko złapać ten sposób odniesienia. Zaznaczyłem Wam 1 styczeń 2016 roku. Jak widzicie, wykreował on nam górkę, by następnie w bardzo dynamiczny sposób cena zjechała do dołu. Jeśli popatrzymy na statystykę wzrostu rocznego, to jest plus 11,4%. A więc można powiedzieć bardzo dobry rok za nami. W samym W miesiącu grudniu, czyli podczas rajdu Świętego Mikołaja, ceny akcji średnio, a może cały indeks wzrósł o 6,4%. A więc jest to bardzo ciekawa możliwość, na którą zaraz będę chciał Wam bardziej zwrócić uwagę. To, co jest istotne, to, że większość tego okresu była niezwykle wymagającym dla inwestorów. Bo pomimo, iż statystycznie był to bardzo dobry rok, bo w granicach 12% cały rynek wzrósł, tak naprawdę nadal mamy do czynienia z tak zwanymi wzrostami selektywnymi, tak? Czyli wybrane spółki wzrastają, ale zdecydowana większość niestety albo stoi w miejscu, albo nadal ich cena się zmniejsza. To, na co chciałbym Wam zwrócić uwagę, to, że lwią część tych wzrostów wygenerował tak zwany rajd Świętego Mikołaja. I tu matematyka stoi na służbie tak zwanej manipulacji, ponieważ poprzez pryzmat tego ostatniego miesiąca zrobiło się o giełdzie w miarę głośno. Coraz częściej powtarza się elementy, które towarzyszą właśnie dobrym momentom rynkowym. Jednak czy faktycznie mamy do czynienia z dobrymi momentami rynkowymi? Bo tak jak wspomniałem na poprzednim wykresie, tak, tutaj Wam go prezentując, no nie ma co się upierać, tak? W 2007 roku rozpoczął się wielki kryzys, czyli ten maksymalny szczyt na tym wykresie. Następnie mieliśmy mocny zjazd do dołu i od tamtego momentu sukcesywnie te szczyty są formowane coraz wyżej, dołki są formowane coraz wyżej, a więc mogłoby się wydawać, że faktycznie mamy do czynienia z jakąś tam, ale formą hossy. Czyli w tym wypadku wiedza jest w cenie, ponieważ nie warto kupować wszystkiego, tylko te wybrane spółki z naszego indeksu. Ale jeśli porównamy do tego to, co wydarzyło się już na zachodzie, czyli na DAX-ie niemieckim, czy na amerykańskim S&P 500, czy na jakikolwiek tych rozwiniętych giełdach, to tam ten szczyt z 2007 roku już dawno został pokonany. Tak? Nadal my nie pokonaliśmy tego magicznego poziomu. A mało tego, co bardziej jest widoczne na indeksie WIG20, czyli 20 największych spółek notowanych na polskiej giełdzie, nie przebiliśmy magicznego minimum 2000 punktów. Zwróćcie uwagę, jeśli mówimy o hossie na giełdzie, to musi się ona odbywać przy wykorzystaniu pieniędzy. A te pieniądze w większości leżą właśnie w spółkach notowanych na tym indeksie, czyli WIG20. Póki ten indeks nie pójdzie do góry, nie zacznie chociażby nie utrendowi się, to nie ma mowy o jakiejkolwiek hossie rozumianej w sposób standardowy, czyli mam tu na myśli wysoką falę, która podnosi wszystkie okręty. Będziemy mieli i dalej będziemy się męczyli z hossą selektywną, jak ja ją nazywam, czyli taką, która odbywa się na wybranych walorach, które zazwyczaj błyszczą na tle tych innych i w oparciu o te walory budowany jest matematyczny, ale mimo wszystko mit giełdowy, tak, że jest coraz lepiej. Nie, wykresy tego nie pokazują. Ma pojawić się ruch na indeksie Wig20, dopiero wtedy będzie można mówić o tym, że mamy do czynienia z jakąś tam formą hossy. Co jest istotne, zwróćcie uwagę, tutaj roczny wzrost tego indeksu to jest 4,8%, a więc jesteśmy do góry. Ale w samym grudniu ten indeks wzrósł o 8,3%. A więc jak widzicie, jest to wielkie oszustwo, ponieważ przez cały rok można byłoby powiedzieć, że do listopada giełda była poniżej tego poziomu, z którego startowała w styczniu, ale grudzień wyciągnął go na wzrosty. Czy uczynił to specjalnie, czy jest to forma manipulacji, czy nie, ciężko w tym momencie stwierdzić. Wiem na pewno, że póki nie wybijemy poziomu 2000 punktów, w sposób bardzo zachowawczy należy podchodzić do swoich inwestycji. Co jest jeszcze kolejnym elementem, to te dwie nośne sytuacje rynkowe. Mam na myśli Brexit i Trump, o których przed momentem wspominałem. Pamiętajcie, to co mówiłem wtedy, powtórzę również teraz. W momencie, kiedy siedziałem u fryzjera i widziałem, co się dzieje na rynku, zrobiłem tylko krótki wpis na mojej stronie, że nastroje na giełdach są chwilowe. To rynek reguluje cenę. I wtedy mówiłem Wam, żebyście spokojnie. Oczywiście otworzyło się bardzo źle, tak, na minus kilkanaście procent, ale nie powinno to powodować w Was lęku, ponieważ momentalnie ta cena zaczęła wzrastać. Co widzicie tutaj na przykładzie Brexitu, tak, mocny zjazd, ale zaraz rynek zaczął odrabiać tą stratę. Jak również przy okazji wyborów w Stanach, tak, Trump dostał się do władzy i również cena na moment spadła, ale jak widzicie, rynek bardzo szybko uregulował te ceny i tak naprawdę, gdybym o tym Wam nie przypomniał, no to byście na to nie zwrócili uwagi. Tak? Po prostu wydarzyło się, jest to już za nami. Tak działa rynek. Większość inwestorów ma bardzo krótką pamięć i nie wyciąga wniosków z historii. I dlatego przy kolejnej jakiejś nośnej informacji, która nie dotyczy tylko wyłącznie graczy giełdowych, ale również całego społeczeństwa, znowu ten sam numer zostanie nam zaprezentowany. I teraz pytanie, czy w takim razie warto nauczyć się grać w oparciu o informacje? No, w mojej ocenie nie, ponieważ nadal jest to spekulacja, ponieważ w żaden sposób nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy będzie to informacja pozytywna czy negatywna dla rynku, czyli czy rynek zachowa się w taki czy w inny sposób, czy utwierdzi się w panującym trendzie, czy go agresywnie zmieni. A więc w mojej ocenie nie ma sensu liczyć na fart. Tak? Rzut monetą nie sprawdza się, on dobrze wygląda na filmach, ale w rzeczywistości rynkowej po prostu nie działa. Jeśli spojrzymy na listę moich aktywów, to również ta lista obrazuje, jaki to był rok. Tak? Zwróćcie uwagę, że na samym początku rozpocząłem inwestycje od spółki Vistula i Trakcji, gdzie w lutym rozpocząłem te dwie inwestycje i jednocześnie chciałbym Wam tutaj podać pewien przykład, ponieważ często takie lata, jak właśnie 2015, 2016 rok, służą do utwierdzenia się w byciu profesjonalistą, czyli w radzeniu sobie ze stratami. Nie ma możliwości na to, żeby zaciskać kciuki i liczyć na to, że rynek się odwróci. Po prostu, jeśli masz stratę, zamknij swoją pozycję, ponieważ właśnie realizowanie strat jest gwarantem zachowania majątku. Co mam na myśli? Jeśli będziecie łudzić się, że w pewnym momencie sytuacja się odwróci, to uwierzcie mi, że jest to najkrótsza droga do tego, żeby zbankrutować na rynku. A więc czasami ja mam takie założenie, że moje straty nie powinny przekraczać 5%. No ale zaraz. Tifon, Komputron 16 minus 15%, a więc co z moją zasadą? No tu niestety, ale rynek spowodował tak dynamiczny zjazd ceny i nie było to spowodowane jakimś Brexitem czy coś. Po prostu na tej spółce bardzo dynamicznie cena zjechała i siłą rzeczy musiałem zamykać pozycję z palca. Takie sytuacje też się zdarzają. I w związku z tym odpowiedni money management powoduje, że nie zamyka nam to całego roku na stracie. Bo zwróćcie uwagę, że pomimo iż tych stratnych pozycji, to siłą rzeczy w końcowym etapie mój portfel wzrósł o 3%. Przy takim założeniu, że w każdą inwestycję nie inwestuję więcej jak 10% wartości mojego kapitału. Tutaj te inwestycje były różne, bo niektóre spółki nie dało się zainwestować więcej jak jakieś małe 5-4 tysiące złotych, tak? Po prostu tak były malutkie te spółki, tak niskie obroty, a w inne dawało się więcej kasy zainwestować. A więc to też ma pewną swoją wagę, tak? Wynikającą z zasady analizy wolumenu, ale do czego zmierzam?
Pomimo iż w całym roku otworzyłem 11 pozycji i 6 z nich okazało się stratnymi, 4 zyskowne, a jedna na zero, to mój portfel, jego wartość wzrosła w kontekście minionego roku. I tu jest kolejne potwierdzenie na to, że jeśli dobrze zarządzasz swoimi pozycjami, ten money management dopasowujesz do zarządzania swoimi pozycjami, to w dłuższej perspektywie nie ma szans na to, żebyś zbankrutował. I pomimo iż cały rok był generalnie trudny, to wyszliśmy na zysk. I wcale nie było to za przyczyną tego grudnia, że o, to w grudniu wpakowaliśmy wszystko. Nie, ponieważ tutaj również mieliśmy do czynienia z tak zwaną hossą wybiórczą, czyli kilka wybranych walorów po prostu nam wzrastało, reszta nie spadała. I taka jest tajemnica tego 2016 roku. Był to rok trudny, ale jak widzicie, przy odpowiednim zarządzaniu pozycjami, odpowiednim sterowaniu i jakby kompletowaniu swojego portfela można było na nim zarobić. Mam nadzieję, że ten zbliżający się rok będzie zdecydowanie lepszy, ale jakim on się okaże, znowu najłatwiej będzie stwierdzić właśnie na zakończenie przyszłego roku. Co mogę już teraz Wam powiedzieć? No, tradycyjnie podzielę się swoimi perełkami na najbliższy, zbliżający się miesiąc, czyli styczeń 2016 roku. I tu faktycznie jest jakiś przełom, ponieważ o ile kompletując informacje pod poprzednią prezentację, robiąc analizę całego rynku, to tych walorów do takiej już dogłębnej analizy miałem maksymalnie chyba 6, tak teraz jest tego 4 razy więcej. I co jest najistotniejsze, pojawiają się bardzo ciekawe możliwości inwestycyjne. I to, co podkreślam, to są tylko moje spostrzeżenia, a nie rekomendacje. Pierwsza spółeczka, akcje DomDev. O niej już mówię Wam od października, ale wydaje mi się, że może to być całkiem ciekawa możliwość inwestycyjna. Oczywiście w oparciu o formację 1, 2, 3 i moment zagrania na wybicie z tej formacji. Druga inwestycja, akcje FAM. Świeżynka, na której pojawiła się formacja głowy z ramionami na wsparciu małego i połóweczki, tak, małego Fibonacciego mam na myśli i połóweczki, biorąc pod uwagę narzędzie, jakim są siatki Fibonacciego, tam wyrysowała się formacja głowy z ramionami i według tej formacji istnieje duże prawdopodobieństwo na to, że cena zacznie wzrastać. A więc mówiąc otwarcie, korektę mamy za sobą. Jeśli miałby ten scenariusz nie zadziałać, musiałaby zostać wybita ta głowa, czyli najniższe minimum z tej korekty. Kolejna spółka PGE. Tu w sposób bardzo zachowawczy, ale zwróćcie uwagę, pojawiła się formacja objęcia hossy.
Czy już jest to jednoznaczny moment na to, żeby zajmować pozycję? Nie, no historia pokazuje, że były już takie przykłady w przeszłości, ale jest to w mojej ocenie spółka warta uwagi. Kolejna spółka, akcje PKO BP. Tu już na finiszu trzeba zrobić odpowiednie money management i tak jak zagrałem to na akcjach Vistuli, kiedy rynek powrócił, obliczyłem sobie StopLoss i zajęłem pozycję. Jak widzicie, okazało się to bardzo zyskowne, na dzień dzisiejszy w granicach 28% zysku. I tak samo tu też odpowiednie money management może spowodować otwarcie tej pozycji. Z tym, że trzeba wziąć pod uwagę jeszcze jedną możliwość. Być może w tym punkcie 4, gdzie tu jest zaznaczone na wykresie, tworzy nam się tak zwane fałszywe wybicie, ponieważ wybicia powinny być dynamiczne. Tu w tym wypadku zalecam Wam bardzo dużą ostrożność, ponieważ możemy mieć do czynienia z fałszywym wybiciem. W związku z tym to co? To w końcu wzrośnie czy spadnie? I tu jest właśnie esencja inwestowania. My tego nie wiemy. Naszym zadaniem jest wyliczyć money management, czyli potencjał i ewentualne ryzyko. Jeśli będzie one się bardzo dobrze układało, czyli będzie w stosunku co najmniej 3 do 1, to zainwestować. Pamiętajcie, elementem tej gry jest poniesienie ryzyka, czyli straty. Tylko pamiętajcie, żeby ta strata była logiczna. Zdarzają się takie sytuacje, że nie mamy na to wpływu, tak? Ponieważ albo przeskoczyło nam naszego stopa, to co mi się wydarzyło właśnie na akcjach Computron i musiałem zamykać to ręcznie, tak? Ale w większości wypadków jest to w naszym zasięgu i po prostu te metody zwyczajnie działają. A więc akcje PKO BP też rozważcie inwestycyjnie. Kolejna spółeczka, Synthos. I ponownie, zwróćcie uwagę, ja nie odkrywam tutaj Ameryki. Cały czas powtarzające się schematy, ponieważ tak naprawdę powtarzające się schematy automatyzują i przede wszystkim profesjonalizują waszą grę, wasze inwestycje. Dlatego też nie odkrywamy koła na nowo, tylko korzystamy z tego, co działa. Tu również zasada gry na wybicie. I to byłoby wszystko, co dla Was przygotowałem, jeśli chodzi o prezentację. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że informacje w nim zawarte są dla Ciebie wartościowe i przełożą się na realne efekty w Twoim inwestowaniu. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zachęcam Cię do subskrypcji, do lajkowania, komentowania i udostępniania, które pozwala nam na jeszcze szerszy dostęp tych informacji w internecie. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnych wideo. Pozdrawiam, Paweł Salamucha. Cześć!